Siemano widzowie w pierwszym odcineczku na tym kanale. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, zaczynamy od kopania drewna. Dobra, kopiemy, kopiemy. Kopiemy. Kopiemy, kopiemy. Dobra, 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 już dwa mamy. Kopiemy trzeci. Dobra, dobra. Pyk. Dobra, pięć na razie starczy. Dobra, teraz będę robił yy, kilof drewniany, żeby zrobić kamienne rzeczy. Dobra. Tutaj sobie zaczniemy kopać. O, piach. Dobra. Dobra, to robimy cięcie. Ja nakopię dużo bruku. Widzimy się zaraz. Siemanko widzowie. Dobra. Będziemy teraz robili sobie, dokończymy i te itemy. Dobra, tutaj to wyrzucę, to mi niepotrzebne. Zrób sobie mieczyk. Um, motyka, dobra, siekierka tu. Tutaj będzie kilofik, łopata i motyka. Stare przepisy. Tam w dupie to mam. Dobra. Kurwa, zabijecie. Dobra, nara. Kopiemy sobie dużo drewna. To coś czuję, że coś wyczułam, że zaraz będzie noc. Trzeba będzie zrobić domek. Zrobimy, zrobimy gdzieś na lodzie. Na lodzie coś chyba czuję. Na lodzie chyba nie respią się moby, bo... Aha, lodu tu nie ma. No może trochę. Jest jakaś woda. Robię dalej. Dobra. To lecę po drewno. Dobra. To widzimy się zaraz. Ja tutaj narobię dużo drewna. No widzimy się zaraz. Dobra, siemanko widzowie, znowu. Nakopałem dużo drewna. No może nie tak dużo, trzydzieści kłód, ale myślę, że nam wystarczy. Dobra. Mamy dwa staki prawie. To gdzieś się zbudujmy. Tylko gdzie? Trzeba znaleźć teren. To idziemy znaleźć teren. Sobie zrobię może łódkę. No, łódkę i sobie gdzieś popłynę. Się tak przydało to zrobić. Gdzie tu mamy łódkę? Powiedzcie widzowie, gdzie my mamy łódkę? W sumie piec zrobię. Się przydał. Nie mamy łódki. Świetnie. Przecież nie wskoczyliśmy do wody.
Zrób sobie łódkę. Dawaj mi to. Dobra. Bierzemy crafting, lecimy tam, żeby postawić łódkę i popłynąć gdzieś indziej, znaleźć inny biom, gdzie możemy zamieszkać. Kurde, prawie do wody wpadłem, bo tam już na mnie zombie z tridentem czeka. To płyniemy i szukamy nowego terenu. Ja znajdę teren, to robimy cięcie. Znajdę teren i wrócę do was. Widzowie, witajcie znowu. Teraz znalazłem sobie teren. I ten teren to będzie ta mała wysepka. Zdecydowałem, że na małej wysepce będziemy mieć dom. Przepłynąłem już bardzo dużo, jak patrzycie sobie na kordy. Gdzieś tam pięćset coś było. A teraz mamy minus dwa tysiące. Więc dobra, budujemy się tu. Trzeba przetrwać. Ech. To budujemy. Tutaj teraz budujemy. Najpierw może zacznę od rozbudowania wyspy. To rozbuduję wyspę trochę. I do was wrócę. To ja na razie zrobię cięcie, rozbuduję trochę wyspę i do was wrócę. No, to witamy się po cięciu. Dobra, widzowie, witajcie po cięciu. Myślę, że taka o wysepeczka na razie starczy. To bym chciał podmienić na deski albo dirt. Na dirta bym chciał. Ale mamy go mało. Zwalaj stąd. Zwalaj stąd, debilu. Nie. Nie. Nie wiem, tylko nie ten szmaciany gówniarz. Teraz tam się pojawia... Pojawiał... Pojawił creeper.
Ta wyspa jest niebezpieczna. Nie możemy tam przebywać. Straciłem deski i w ogóle. Nie, dobra. Lecimy na inną wyspę. To cięcie. Dobra, witajcie po cięciu, widzowie. Znalazłem jeszcze nowszy teren niż tamta wysepka. Bo tamta wysepka była niebezpieczna. Pamiętacie, co się stało? Przyleciał zombie z tridentem i zostawił mnie na trzy H P. <laughs> Ale znalazłem nowy ten. I tutaj będę chciał zamieszkać. Mam te ładne deski, ale ich mam tylko stak. Chodzi mi o te deski. Staki dwa. I to mnie nie zadowala. I poszukam wioski, bo to są równiny. Na równinach często są wioski. Więc poszukam. Może gdzieś tu być. Się ukrył. Wioseczka. Zlecę poszukać wioski. Może znajdę, może nie znajdę. Byleby coś znaleźć. Albo jak nie znajdę nic przez trochę, to po prostu się wybuduję na, no wiecie, no, na normalnym tutaj skraju. Bym za bardzo nie chciał zużywać tych ładnych desek, bo ich tutaj sobie na tym biomie nie pozyskam. To nie wiem, po co ja zużyłem tego dirta. W sumie dirt jest nam niepotrzebny. Może trochę, no, żeby się podbudować albo coś jakieś ładne. O! Czarna owca, mój ulubiony kolor. Dzięki za wełnę. Dobra, dobra, dobra. Czyli idealnie mam dwa białe i jedną czarną. O, krowa. Coś czuję, że chyba tu nie, tutaj nie będzie. Ile tu słoneczników? Po co tyle tego? Siepieron? Ile tu tego jest?
Nie no, matko Boże. Boże. Dobra, chyba się przejdę na tamtą stronę i tam się wybuduję. Tam jest tak ładnie płasko. Nie za bardzo płasko, ale dobra. Dawaj mi tą owcę. Dzięki. Za bardzo jedzenia nie mam. Żryj szybko. Ryj coś. Wkładaj do ryja to surowe mięso. Hopie. Ryj to, ryj to. Bo ja nie mam pełnego H P. Ja bym chciał, bardzo chciał mieć. No. No. Pół głodku to, na, to będzie mi się regenerowało. To sobie zjem jedno jeszcze. Kurde, to żeby szybciej się to regenerowało, bo to jak wolno, to to flupy z dupy będzie z tego. Kolejna owca. Ile tu tych owiec jest? Mnie już pewnie jest, mnie już na dwa łóżka stać, halo. Ile tu tego? Na trzy już zaraz będzie. Zabiję to i będzie mnie na trzy stać. I już mnie na trzy stać. Siepieron. Dobra, już więcej tego nie zabijam. Kurde, po co mi tyle tego gówna srakiego? O, kejwik. Do niego może kiedyś zejdziemy, ale na razie nie. O, lawa pulka. Ty mieć? Czy żelazo mieć? Mieć? Mieć. Kurde, jakby tu tylko... Wow, tu, no, nie, tutaj, tutaj. Tutaj się buduje. Tam szczeka za oknem, kurde, u mnie w pokoju. Się wystraszyłem. Tutaj się zbuduje. Ładna będzie podłoga z tych desek. I to co zostawię na podłogę. Teraz by się przydało trochę tych dębowych. Tak będzie z kamienia. Z dębowych będą ściany, a z tego będzie podłoga. Łódka ze skrzynką? Świerkowa łódka ze skrzynką. Do, flupy z dupy mi, niepotrzebne mi to. Idę zbierać więcej drewna. To jedna drewno jest, w sumie będzie przeszkadzać. I czego się dowiedziałem niedawno, że kwiatki można skompostować. Dostaniesz w kompoście mączkę kostną. Kwiatki da się kompostować. Kompostować. Kopo. No kopo. No kompostować. Dobra. Na razie... Ile to jest? pięćdziesiąt sześć desek mi na razie wystarczy. Zawsze zaczynałem od podłogi, żeby mi było łatwiej, ale teraz trochę, chyba trochę sobie zacznę od ścian. Na razie zrobimy taki mały, początkowy domek.
Zaraz, no niedługo możemy wyruszyć po, do jakiegoś lasu po jakiś tam z pięć staków kłód drewna. Ale to w sumie jeszcze nie teraz. Na razie robimy taki mały startowy domeczek. Mały. Słyszysz? Gra. Słyszysz? Taki. Żeby się, byleby się, byleby się łóżko zmieściło. Większość czasu to ja przecież będę przebywał na dworze, nie? Po co mi tu jakieś pyty-pyty? Dobra, flupy z dupy jakieś. To tutaj zbuduję taki mały no, który będzie mnie chroniło. Nawet nie wiem, nie wiem. W sumie podłogę sobie zrobię, żeby mi się moby nie rozpiły w tej srakiej chałupie. Jak tu ciemno jest! Ciemno jak w dupie! Weź tu chopie coś. Drzwi jakieś zrób, chopie, weź tu crafting postaw! Ech. Wryścia. Zrób jakieś drzwi, bo zaraz mnie tu wejdą i zabiją. Już masz flupy z dupy? Masz flupy z dupy. Już. Zrób sobie może cztery pochodnie, bo to tak trochę ciemno tu jest. Ja bym powiedział ci, że ciemno tak trochę tutaj. Ale to ja zrobię sobie może yy, przerwę. No wiecie. No to w sumie może... No nie wiem, zdecydowanie. Dobra, kończę odcinek. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał, lajki róbcie. To ja zakończam odcinek. Pa!